Witam wszystkich, wy jesteście na kanale Sam Sobie Inwestor, ja nazywam się Rostik. Ja inwestuję na giełdzie i na danym YouTube kanale pokazuję Wam, jak mi wszystko to idzie. W danym filmiku chcę pokazać Wam specjalną stronę, którą bardzo często używam pod nazwą Seeking Alpha. Dana strona jest bardzo fajna dla inwestora, żeby zobaczyć w ogóle stan spółki, w którą inwestujemy, na przykład jakieś tam dywidendy, historię, wyceny, no i temu podobne. Także mam nadzieję, że Wam filmik się spodoba. Proszę o pozostawienie łapki w górę i o subskrypcję kanału. Tak wygląda strona seeking alpha kropka com. No i wszystko będę pokazywać Wam akurat analizując jakąś tam spółkę. Wezmę na przykład do przykładu taką spółkę dywidendową, bardzo popularną spośród Polaków, no w sumie nie tylko, no bo stopa dywidendy jest naprawdę na wysokim poziomie. No i tak to wszystko tutaj wygląda. Jeżeli tutaj wpisa-, wpiszecie sobie jakiś tam ticker albo nazwę, no to można wybrać spółkę i całą historię i historię zobaczyć. Отже, co, czyli co mamy w sumie? trzydzieści trzy dolary pięćdziesiąt centów za jedną sztukę. Jest taka historia ceny za jeden rok, pięć, na przykład dziesięć, maksymalny czas. Maksymalny czas to jest od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, to wtedy akcje na przykład kosztowali tylko siedem dolarów. No a teraz ogólnie, no to tak mamy E P S cztery czterdzieści jeden, cena do zysku P na I siedem pięćdziesiąt dziewięć, stopa dywidendy za ostatnie dwanaście miesięcy osiem dwadzieścia pięć i market cap siedemdziesiąt pięć miliardów. Tutaj z dołu mamy różne takie publikacje odnośnie danej spółki, takich jakieś, jakieś tam anality, analitycy prognozują, na przykład tam piszą, czy fajnie inwestować, nie fajnie, robią swoje takie analizy, analizy. Na przykład można tutaj na przykład otworzyć jakąś tam i zobaczyć, co, co tutaj w ogóle jest. Na przykład bardzo ciekawie w sumie przeczytać takie akurat publikacje wiele, wielu osób. Także fajnie to jest. Tutaj jeżeli z dołu, to tutaj mamy tak stronkę buy, buy, tak samo publikują jakieś tam osoby, czy kupować, czy nie kupować teraz. Mamy tak tutaj z dołu jaki sektor, industria jaka, na przykład tutaj jest producent tabako, ile osób zatrudnione, kiedy było zapoczątkowana dana spółka, z jakiego państwa United Kingdom. To od razu mamy tutaj revenue za ostatnie te kilka lat, tam za chyba za pięć lat dwa tysiące osiemnastego roku i akurat mamy tutaj prognozę na kolejne lata. E P S albo za, zarobek, można tak powiedzieć, na akcje. Tak samo mamy to, jak, jak, jak to tak samo w przyszłości ma wyglądać, plus minus orientacyjnie, valuation, jaki wzrost, profit jakiejś spółki, Tam na przykład market cap, total debt, jaki cash na koncie spółka posiada, stopa dywidendy, akurat nawet nie stopa dywidendy, a stopa w ogóle ile spółka wypłaciła dywidendy, dividend history za ostatnie, od, za ostatnie dziesięć lat, można tak powiedzieć, od dwunastego roku. Można od razu zobaczyć, jak na przykład spółka powiększa. Akurat tutaj jest ownership, czyli kto jest właścicielem danej spółki, jakie tam instytucje, osoby indywidualne, ile akcji, jaki procent od całej spółki. To jest peers, czyli porównania do innych takich spółek też. To w sumie to samo, co robią na przykład spółka Altria, amerykańska spółka, jakaś japońska spółka, no od tych dwóch innych w ogóle nawet nie wiem, ale są jakieś mal, małe spółki, bo dwa przecinek dwadzieścia osiem miliarda, tam Imperial Brands dwadzieścia miliardów, japońska spółka czterdzieści. No tutaj mam tak samo jakieś tam publikacje różne, co tutaj mam, cash flow, income, balans spółki i jaki tam na przykład debt, czyli z, za, zakredytowaność, czyli spółka ile posiada kredytów w porównaniu do całego, całej wartości spółki. No to rzadko używam w sumie. Tutaj najczęściej używam to, używam to takie zakładki jak Financial. Na przykład mam historię od trzynastego roku, Total Revenue, Gross Profit, na przykład Operation Income, jak się zmieniał, bo oczywiście inwestuję tylko w spółki wzrostowe, które powiększają swoje dochody, tam net income, na przykład dochód netto, tam sześć i pół, teraz jedenaście na przykład. Tutaj jest informacja revenue per share, czyli zarobek w ogóle brutto, można tak powiedzieć, na jedną akcję. E P S to jest ten zarobek netto. Mam na przykład tutaj było trzy czterdzieści dolara na akcję, teraz cztery dziewięćdziesiąt cztery. Ilość akcji w obrocie na przykład jeden przecinek dziewięć miliarda, teraz dwa przecinek dwa, czyli troszeczkę ilość akcji się powiększyła za ostatni czas. Mam tutaj dividend per share, czyli jak spółka wypłacała dywidendę. Akurat można na przykład tu sobie zobaczyć, że E P S na przykład był trzy czterdzieści w dwa tysiące trzynastym roku, a spółka wypłaciła łącznie dwa trzydzieści sześć dywidendy, czyli w sumie sześćdziesiąt sześć procent od E P S-u. No i tak w sumie od każdego roku tutaj można sobie zobaczyć E P S na przykład za ostatnie dwanaście miesięcy, bo dawajcie wam pokażę, dwa tysiące dwudziesty drugi rok był trzy pięćdziesiąt pięć, spółka wypłaciła dwa sześćdziesiąt trzy, czyli w sumie łącznie siedemdziesiąt pięć procent swojego dochodu. Mam tutaj EBITDA, ile spółka zarabia jakby na rynku wtórnym, czyli po prostu nie na rynku brytyjskim, a na zagranicznym i jak te dochody się powiększają z czasem. No to w sumie taką zakładkę często używam. Tutaj jest też zakładka Balance Sheet, czyli nasze, czyli w spółki w sumie Total Current Assets, czyli wszystkie aktywa spółki, na przykład za kredyty spółki, nie, tutaj chyba dalszy, tak, gdzieś tutaj powinno być long total, long debt, o, debt, total debt, net debt, tak samo czy on powiększa się, czy się zmniejsza, oczywiście lepiej, żeby jego w ogóle nie było, albo była minimalna ilość. No ale tak, na to też sobie patrzę od czasu do czasu. Cash flow, czyli przepływy pieniężne. Tak samo tutaj jest naprawdę wiele informacji takich korzystnych, kto inwestuje, to na pewno coś tutaj zrozumie z tych wszystkich cyferek. Następne, co użyłem tutaj earning, na przykład co tutaj mam na przykład z dołu annual E P S, ale z earning to użyłem bardziej zakładki earning estimated, czyli prognoza analityków na kolejne lata. No i akurat na przykład po danej spółce to nie jest na przykład bardzo fajnie, no bo czy dochód ten E P S ma się pomniejszyć albo w sumie zostać na tym samym poziomie, co nie jest dobre, no bo inwestuję bardziej w spółki wzrostowe, które powinny ten E P S powiększać z płynem czasu. Akurat tutaj tak to nie jest, jest czasami minus dwa, czasami plus dwa, czyli w sumie na tym samym poziomie. No ale revenue, czyli dochód ogólny, no to spółka na, za kolejne lata ma w sumie powiększyć. No zobaczymy, czy to tak w sumie będzie. Następna zakładka, która jest bardzo fajna, to jest zakładka Dividends. To jest akurat cała historia po wszystkich dywidendach spółki. Na głównej zakładce Dividend Scoreboard to mam tak stopa dywidendy spółki, ile spółka wypłaca dywidendy i jak, jak ją powiększa i w sumie ile lat powiększa. No akurat tutaj jest zero. Ex-dividend date, czyli dzień, dzień, na który musimy posiadać akcję, żeby otrzymać kolejną dywidendę. To jest akurat ten, ten rozmiar tej dywidendy zero przecinek siedemdziesiąt centa. E, tak samo tutaj mam dividend yield. Dividend yield to jest stopa dywidendy spółki, można ją zobaczyć za ostatnie na przykład dziesięć lat, czyli na przykład zaraz ona jest na poziomie tych ośmiu, ośmiu i pół procent, co jest naprawdę bardzo dużo, no bo normalnie za ostatnie te pięć sześć lat to jest gdzieś w granicach siedmiu, sześciu, sześciu i pół, no a jeszcze dosłownie do dwa tysiące siedemnastego, osiemnastego prawie roku, no to stopa dywidendy spółki była tylko cztery procent, co jest naprawdę teraz w dwa razy więcej w sumie. Yield on cost to jest Stopa dywidendy na zainwestowane na nasze środki, bo na przykład jeżeli my kupimy teraz akcję w takiej cenie, która jest i stopa dywidendy jest osiem i pół procent, a na przykład za dziesięć lat spółka powiększy dywidendę łącznie tam na dwadzieścia procent, no to nasza stopa dywidendy będzie o dwadzieścia procent większa. Nie fakt, że to te osoby, które kupią akcje, otrzymają taką samą stopę, no bo akcje mogą być po prostu droższe. No i na przykład Wam historię pokażę taką, że jeżeli by kupiliśmy akcję w dwa tysiącznym roku, no to nasza stopa dywidendy na zainwestowane nasze środki była już by w granicach czterdzieści procent, co jest naprawdę bardzo dużo. Tak samo tutaj w ogóle, jeżeli by tam dwadzieścia lat temu inwestowaliśmy, no to teraz stopa zwrotu roczna, roczna w ogóle tylko z dywidendy była w granicach czterdzieści procent, co jest dużo. To jest akurat dividend history za każdy rok, jaka była stopa dywidendy na koniec roku. Tak samo tutaj jest dividend growth, czyli jak spółka powiększa te swoje dywidendy za dziesięć lat, na przykład w trzynastym roku było dwa siedemnaście, teraz dwa sześćdziesiąt cztery. Tak samo mam tutaj po każdym roku aż od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Wtedy spółka wypłacała tylko zero przecinek trzynaście centa na jedną akcję, no a jednak bardzo fajnie powiększała, no bo tutaj zobaczcie dwieście dwadzieścia trzy, potem na pięć, na pięć, na czternaście. Bardzo dużo lat powiększała dywidendy aż o całe czternaście do piętnaście procent. No i akurat za ostatni czas troszeczkę tą dywidendę jakby zaczęła mniej powiększać, można tak powiedzieć. No i tutaj jest jeszcze taka zakładka jak Dividend Estimated. To jest prognozowane dywidendy na kolejne lata, na przykład w dwa tysiące dwudziestym trzecim się spodziewają wszyscy, że spółka wypłaci dwa osiemdziesiąt sześć dolara na akcję, na przykład w dwa tysiące dwudziestym piątym to już trzy dolary i jeden cent. No i w sumie tutaj tak. Tutaj jest jeszcze taka zakładka jak Peers, to jest porównanie z innymi spółkami z tej samej branży, na przykład British American Tobacco, Altria, Japan Tobacco i jakieś inne spółki, których w ogóle nie znam. Tutaj jest takie market cap, ile osób jest zatrudniono tą czy inną spółką, na przykład jest od razu różnica B T I pięćdziesiąt dwa tysiące, Altria Group tylko sześć tysięcy trzysta, także na przykład w tym to od razu widać taką, taką różnicę. Price return to jest bardzo fajnie, bo można od razu sobie zobaczyć, ile by można było zarobić na tej czy innej spółce za jakiś czas. Wezmę na przykład za ostatnie pięć lat, no to można zobaczyć, że za pięć lat by cena zmniejszyła się o trzydzieści procent, czyli by my byliśmy stratni aż o całe trzydzieści procent, co jest no nie do końca fajnie. No ale pamiętajmy to, że spółka wypłaca dywidendy. No i tutaj trzeba brać nie tylko price return, a total return, co jest już o wiele lepiej.
I total return nam pokazuje to, że za pięć lat stopa zwrotu była minus zero przecinek dwadzieścia cztery procent łącznie za tych pięć lat. Czyli inwestycja w Altria w sumie byłyby lepsze, bo zarobiliśmy by tylko cztery przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent. Za dziesięć lat to wygląda troszeczkę inaczej, osiem przecinek pięćdziesiąt cztery i sto dwadzieścia dwa na Altria. Ale to jest akurat za dziesięć lat. Jeżeli wezmę tutaj taki kalendarz i na przykład wpiszę tutaj sobie rok dwa tysiące trzeci, no bo powiedzmy by zainwestowali w daną spółkę dwadzieścia lat temu, tak, no to mamy to, że na przykład nasz total return po danej z inwestycji byłby osiemset pięćdziesiąt sześć procent. W sumie też jest mniej jak Altria, bo aż tysiąc dwieście, no ale już jest więcej jak w sumie inwestycja nasza w indeks S and P pięćset, bo on za dwadzieścia lat przyniósłby nam sześćset pięćdziesiąt procent total return, czyli inwestycja, inwestycja w British American Tobacco byłaby na przykład lepsza. Oczywiście, że nie chwalę inwestycje w daną spółkę, to po prostu pokazuję Wam daną stronę, żeby Wy na przykład mogli ją używać sobie i wiedzieliście, co tutaj do czego. Tutaj też jest taka zakładka jak Momentum, tutaj można sobie zobaczyć price performance za ostatni czas w porównaniu z indeksem, na przykład jest price return, tak samo to co Wam mówiłem, że z indeks S and P pięćset na przykład za dziesięć lat, no to inwestycja w indeks by przyniosła nam sto sześćdziesiąt cztery procent zysku, no a British American Tobacco minus trzydzieści sześć procent. No ale pamiętamy, że spółka wypłacała dywidendy. Jeżeli wezmę total return za ostatnie dziesięć lat, no akurat coś niedobre tutaj mi pokazuje, bo mi pokazuje minus dziesięć siedemdziesiąt, w sumie łącznie dziesięć siedemdziesiąt jeden, a powinno być nawet tutaj więcej. No ale jeżeli wezmę na przykład ten sam kalendarz od dwa tysiące trzeciego roku i do teraz, powinno mi tutaj się załadować. O, to co Wam właśnie mówiłem, że jednak inwestycja w British American Tobacco byłaby lepszą, bo za ten tych dwadzieścia lat indeks wzrósł o sześćset czterdzieści procent, a British American Tobacco o osiemset pięćdziesiąt sześć procent. No także można tutaj sobie tak zobaczyć wiele takich różnych grafików. No i ogólnie to jest taka szybka bardzo e, przegląd danej strony. Mam nadzieję, że on, dana strona Wam się też podoba i możliwe też używacie. A jeżeli chcecie kupić sobie dostęp premium, tak jak e, mam jego ja, no to link będzie z dołu pod danym filmikiem. Otrzymacie po nim bonus plus jeden tydzień e, darmowego dostępu. Dziękuję za obejrzenie, cześć, pa!